Meeting this afternoon, uh, who was a political scientist. C'est une vidéo, ça? D'accord.
C'est une petite vidéo pour mettre.
Konsultacje, których jedna odbiorcą ma być Zachęta. To znaczy my nie rozmawiamy albo nie mamy rozmawiać, ale nie rozmawiać w ogóle o tym, co się ma dziać na placu, tylko tak naprawdę co Zachęta może robić w przestrzeni tego placu, co ludzie chcieliby robić z Zachętą. Chcemy się do tego ograniczyć. Przepraszam, czy właśnie Państwo raczej chcecie myśleć, jakby otworzyć ten pomysł, żeby nie mówić tylko o roli Zachęty, tylko w ogóle o przestrzeni, o różnych
Tutaj najgorsza sytuacja jest e, między, e, między Zachęta i Sofitel. I nic nie mówimy o możliwości współpracy z Sofitelem.
Znaczy, jeżeli Zachęta, Narodowa Galeria prawie, tak? Nie, nie powoduje tego, że ludzie tutaj się zatrzymują.
Jest to miejsce artyści. No, ostatecznie jesteśmy bardzo blisko Akademii Sztuk Pięknych na Traugutta. Jesteśmy... Mówiono tutaj o, o kawiarni ziemiańskiej.
Skoro nie wiemy, kto jest gospodarzem, nie wiemy, kto jest użytkownikiem, więc nie mamy się z kim. Być może rzeczywiście to nie powinno być konsultacja, tylko powinien być program
Tutaj, o ile rozumiem pytanie Zachęty, chodzi o stworzenie nowego użytkowania.
Et, et qui maintenant réfléchit aux œuvres participatives. Tu vois, t'as l'art.
Kartkę i... A, spisujesz to. Bo to są te pytania, które mają trafić, żeby mogli na nie odpowiedzieć w przerwie. To może ja je zrobię na kartce, żeby to było łatwiej dać po prostu.
To mamy ulicę, która jest źródłem dużego hałasu. Mamy par parking samochodowy, mamy jakiś pseudo...
They communicative decisions, administrative decisions. So it's a channel that has to be worked out.
If there is no alternative, there will be a kind of, uh, you know, another revolution.
Idzie o partycypację.
Nie.
Też.
Nie.
Leżaki, coś się tam działo i tak dalej, małe, tymczasowe. I, I ludzie powiedzieli, a to jest co tutaj będzie.
Architectural context, whatever.
To musi tak na dobrą sprawę jako inicjator brać za to odpowiedzialność, nie? Czyli i zająć się sprzątaniem i ewentualnymi jakimiś inicjatywami.
Ale nie, oni wieczorem idą z browarem
Wyobraźnia.
Najpierw
Zachęty też chyba są pytania.
To jest trochę tak, że